Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry bardzo.
Ja się nazywam Iza Nowaczyk, jestem matką założycielką, jedną z trzech Fundacji Cztery Kroki. Zaprosiłam dzisiaj Martę.
Aha, ja się nazywam Marta Kułaga i jestem matką, współzałożycielką Lindsay i filarem chyba, bo, ponieważ to, co jest naokoło albo w środku, się zmienia, a ja też się zmieniam i jednocześnie jestem w środku.
Czyli jesteś bardzo stałym elementem konstrukcji.
Stałym i zmieniającym się wewnątrz.
A dzisiaj się spotykamy po to, żeby mm, przybliżyć trochę ideę mm, festiwalu N V C, polskiego festiwalu N V C, który już y, będzie za chwilę, bo na koniec y, sierpnia będzie to piąty festiwal, polski festiwal N V C. Jesteś y, częścią tego festiwalu od, od pięciu lat. Y, I zanim o tym pogadamy, to tak przyszło mi do głowy takie pytanie, skąd w ogóle i kiedy pojawiło się w Twoim życiu porozumienie bez przemocy i Marshall Rosenberg, który jest ojcem tegoż porozumienia? Jak to była? Jaka, jaka to była historia?
To było późne lato dwa tysiące szóstego roku i mm, moje bycie w kryzysie, który trwał, no już co najmniej sześć lat ten kryzys trwał i już takie wydawało mi się, że najtrudniejsze rzeczy są za mną i że ja szukam jakiegoś nowego sposobu na życie. I przeglądałam sobie jakieś czasopismo, to zdaje się było Zwierciadło albo coś takiego. I tam zobaczyłam ogłoszenie, że są jakieś warsztaty w Warszawie. I pomyślałam sobie, hmm, może to jest coś dla mnie. I tak zupełnie nie wiedząc, gdzie i po co i na co i co tam mnie spotka i że to tak w konsekwencji zmieni moje życie, trafiłam do, na warsztaty do Lucyny Wieczorek. No i tak się zaczęło. Po moich pierwszych dwóch dniach warsztatów z N V C miałam taki pomysł, że już wszystko wiem. Często opowiadam tą historię ku przestrodze. Taki, ponieważ N V C wydaje się takie proste i że po tych pierwszych dwóch dniach możemy mieć taki pomysł, wow, zaraz zmieni się cały świat i wszystko się zmieni, ja się zmienię. Wróciłam z tych dwóch dni i mówiłam wszystkim naokoło, jak mają do mnie mówić. Nie mów do mnie po szakalemu, mów do mnie inaczej. No i oczywiście, jak się domyślasz, to w ogóle nie zadziałało. Mieli mnie ludzie dosyć po tygodniu. No i tak sobie myślałam, no z tymi ludźmi jest coś nie tak, ja jestem świetna.
Aż do, minął jakiś czas, ja zaczęłam bardziej uczestniczyć w różnych warsztatach, poszłam do szkoły trenerów i dopiero wtedy jakoś do mnie dotarło, że to N V C jest najbardziej o mojej zmianie, o mojej wewnętrznej zmianie relacji z innymi ludźmi, o akceptacji ich, widzeniu ich jako darów, budowaniu relacji, które zaczynają się ode mnie, od mojej relacji ze sobą. No i tak mnie wciągało, to N V C wciągało jako wir. <clears throat> No i po, nie wiem już ilu ta, tych latach od tamtej pory, chyba piętnaście z tego wynika, jestem trenerem, organizatorem i robię różne rzeczy po to, żeby wspierać ludzi dzięki N V C, żeby wspierać w budowaniu takiego swojego dobrego życia i dobrych relacji z innymi.
Czyli to jest o takiej zmianie, którą rozpoczęłaś od siebie, ale jednocześnie słyszę i wiem, że wnosisz ją w świat.
<laughs> Najpierw chciałam ją rozpocząć od innych, tą zmianę, <laughs> inni się nie dali, więc cóż było robić, zaczęłam od siebie.
Tak, tak.
I za...
Czyli zmiana perspektywy nastąpiła.
zmiana perspektywy nastąpiła, aczkolwiek nie było to łatwe, proste i szybkie, tak? Najpierw naprawdę chciałam, żeby inni się zmienili.
Okej, tak, to jest też takie marzenie wielu, wielu z nas, tak przynajmniej ja słyszę.
Mhm.
Marto, my się poznałyśmy w, jakiś czas temu. Pamiętam, że to było spotkanie w Krakowie, kiedy organizowałaś chyba jeden z pierwszych warsztatów o neurobiologii i empatii. I pamiętam to spotkanie, ja wtedy szukałam też właśnie czegoś, co będzie połączeniem neurobiologii i empatii i tak znalazłam Twój warsztat. I pamiętam, że wtedy mnie ugościłaś i przyjęłaś tak jak trochę człowieka z ulicy w swoim miejscu, które tworzyłaś. To było przedszkole Krasnal w Krakowie. Tam się te warsztaty odbywały, ale też tam mogłam skorzystać z noclegu. I chcę Cię teraz zapytać i jeszcze raz podziękować za to zaufanie, wtedy, które wtedy bardzo pięknie odczułam. Chcę Cię zapytać właśnie o to miejsce. Czy to jest tak, że to jest pierwsze miejsce, które współtworzyłaś z idei i w idei Serducha?
Przedszkole Krasnal powstało w dwutysięcznym roku i powstało dla moich dzieci. Tak jak wielu rodziców marzyłam, żeby dzieci przebywały w takim bezpiecznym miejscu, gdzie są widziane, słyszane, otoczone troską. I ponieważ nie, nie mogłam znaleźć takiego miejsca i moje doświadczenia z przedszkolem samorządowym były trudne, więc postanowiłam to stworzyć.
No i na początku się opieraliśmy o in-, ideę inteligencji emocjonalnej Daniela Golemana, ponieważ no, chciałam, żeby te dzieci czuły się dobrze w świecie. A jak natrafiłam właśnie w dwa tysiące szóstym na porozumienie, to miałam też taki pomysł, wow, to jest dokładnie to, czego szukałam. Więc w tej chwili są trzy krasnale w Krakowie, w trzech miejscach. No i ja już nie jestem tak bardzo blisko związana, mam, są tam dyrektorki, które są wspaniałymi osobami, które naprawdę potrafią z serca budować te relacje, jednocześnie trzymać strukturę i um, jasność, tak, którą dają pewne zasady. A jakby to jest ta jedna noga, tak, krasnalowa. <clears throat> Druga noga to, która się wtedy rozwijała coraz bardziej, czyli moja trenerska i organizatorska. I pamiętam ten moment, jak przyjechałyście i otwierałam wam przedszkole i jakoś zupełnie miałam absolutny spokój, że tam wszystko będzie dobrze. Chciałam, żeby tam były lepsze warunki, no i jednocześnie są jakie są. Chciałabym e, pamiętać, to, to też się wiąże, wiesz, z, z tym, że ja nie chcę traktować porozumienia jako metody, jako czegoś, czego się uczymy na warsztatach i jakoś używamy, kiedy nam jest potrzebne. Dla mnie to jest o filozofii po prostu bycia, życia ze sobą, otwierania się na innych, na ich potrzeby i dbania o siebie. I, i chciałabym, żeby to towarzyszyło mi po prostu w każdym momencie mojego życia. I też, żeby nie traktować ludzi jako klientów. Nie, nie chcę traktować ludzi jako klientów. Chcę zapraszać ludzi do współtworzenia i krasnali, i współtworzenia Lindsay, współtworzenia w różnych rolach warsztatów.
Tak, dziękuję Ci, że o tym mówisz. To jest też bardzo bliskie mojej filozofii. I, i teraz chciałabym właśnie Cię zapytać, po co festiwale N V C? Po co one są?
No, ja rozumiem, że też ten polski festiwal powstał z inspiracji europejskiego festiwalu N V C, który gdzieś tam w początkach lat dwutysięcznych w ogóle wykwitł. <clears throat> No i że to dla mnie to jest przede wszystkim sprawdzenie, jak te nasze narzędzia i idee N V C mogą się sprawdzać, kiedy jesteśmy razem przez tydzień w takiej grupie. Jak możemy się organizować i współorganizować i współbyć w oparciu o tą filozofię i ideę ujawniania siebie, pokazywania swojej wrażliwości, pokazywania swoich uczuć, potrzeb, proszenia i jednocześnie słuchania siebie empatycznie i słuchania swoich potrzeb i jednocześnie współpracy z miejscami, które no nie zawsze są N V C, tak? Jak my jako e, ludzie, którzy mamy pewne umiejętności związane właśnie ze słuchaniem, ze znajdowaniem rozwiązań, możemy być w dialogu też z osobami, jakby, że tak powiem, spoza klubu, tak? Że to jest taka prawdziwa, prawdziwy sprawdzian tego, czy to działa, tak? Czy, czy to N V C działa, czy jesteśmy w stanie wspólnie podejmować decyzje, przechodzić przez konflikty, przechodzić przez sytuacje, które są trudne i wywołują w nas dużo emocji, dużo złości często i tak bardzo by się chciało kogoś poobwiniać za to, czego doświadczamy. No i festiwal jest takim, wiesz, taką namiastką dla mnie, czy próbką takiego świata, jaki chcemy tworzyć i współtworzyć i, i zanosić te różne rzeczy, których się tam uczymy, do naszych miejsc. Tak to, tak to widzę.
Tak, teraz jakiś taki obraz mi się pojawił, jak to mówisz, że to jest takie miejsce, gdzie zaczynają kiełkować roślinki wieloletnie. Taki ogród mi się pojawił w wyobraźni, gdzie rzeczywiście jest dobry klimat i gdzie te roślinki jakoś tak się odważają w ogóle wzrastać i nabywają takich przekonań, że to jest możliwe, że to nie jest tak, że wokół świat jest zły, tylko że my jesteśmy właśnie tą, tym, tą częścią tego świata i to od nas bardzo dużo zależy. I tak jak y, przypominam sobie wczorajszą swoją rozmowę, wczoraj wróciłam z takiego weekendu z szakalem i z żyrafą, który z kolei ja organizuję od, od iluś tam lat i y, byłam w takim miejscu, gdzie zamawialiśmy, zamawialiśmy posiłki. Dostałam takie pytanie od, od pana, a czym się zajmuje ta fundacja? Cztery kroki. A ja powiedziałam, no zajmuję się zmianą relacji ze sobą, ale też zmianą relacji z innymi. A on mówi, o, to chyba to jest walka z wiatrakami, czy to się kiedyś uda zrobić?
Tak, że, że to jest właśnie o takim marzeniu, które, które tam się naprawdę zaczyna ziszczać w tym miejscu zwanym festiwalem.
Mhm. Krok po kroku.
Krok.
Podoba mi się bardzo ta metafora, o której mówisz, nie? Że po pierwsze ludzie, czy my możemy sobie budować zaufanie do siebie tym, że jesteśmy darami, że jesteśmy ważni, że mamy coś do dania i że jesteśmy wartością przez to, że po prostu jesteśmy, nasza obecność jest wartością i że możemy wzrastać właśnie dzięki tym czasami trochę cieplarnianym warunkom i że dzięki temu możemy się umacniać i, i rosnąć. I ja e, pamiętam, myślę szczególnie jakoś o jednej osobie, która, którą poznałam na festiwalu i spotykam co roku na festiwalu, jak bardzo e, widzę tą moc wzrastającą, to, to umacnianie. Dla mnie N V C jest bardzo, bardzo o wzmacnianiu samego siebie poprzez kontakt z potrzebami, poprzez widzenie, że moje potrzeby są ważne i ja mogę je pielęgnować, troszczyć się o nie. I bardzo, bardzo, nie, nie tylko na festiwalu, ale w ogóle w różnych społecznościach N V C, jak widzę, jak ludzie wzrastają i się umacniają, to jest dla mnie, wiesz, chyba największa nagroda w ogóle i zaspokaja też to moją potrzebę <clears throat> wkładu, partnerstwa i bezpieczeństwa w świecie.
Hmm.
Kiedyś doszłam do tego, jak bardzo dzielenie się N V C jest moją strategią na czucie się bezpieczną w relacjach i w świecie.
Pięknie, pięknie mi to brzmi w serduchu. Dobrze, czy, czy coś chciałabyś powiedzieć na koniec naszego spotkania?
<clears throat> Chciałabym zaprosić osoby, które jeszcze się wahają albo zastanawiają, czy to jest dla nich miejsce, do doświadczenia tego, tego festiwalu, w którym właśnie nie są klientami, nie oczekują, że ktoś coś dla nich zrobi, tylko biorą swoją współodpowiedzialność, współdecyzyjność za kształt tego miejsca i wnoszą inicjatywy, dzielą się tym, co jest dla nich ważne i czasem się konfrontują z, no po prostu z rzeczywistością taka, jaka jest, z naszymi ludzkimi ograniczeniami, z uznaniem naszej omylności, niedoskonałości, naszych darów niedoskonałości. Przyjedź, spotkaj się z nami, doświadczaj swojej autentyczności, akceptacji w takiej społeczności, którą tam będziemy tworzyć.
Tak, ja też chcę zaprosić i powiedzieć do, do Ciebie i do Ciebie, przyjedź i bądź sobą, a reszta będzie się działa.
<laughs>
Bardzo dziękuję, Marto, i dziękuję, że jesteś um, częścią tej społeczności i ją współtworzysz i, i dajesz bardzo y, dużo nadziei, że ta piękna zmiana, jeśli naprawdę się zaczyna, to zaczyna się od siebie.
Jest nieunikniona. Potem jak już zacznie rosnąć, to już, jak to, jak to powiedziała Kinga, jak się człowiek zaenwisuje, to już się nie odenwisuje. Więc czy chcesz podjąć to ryzyko zaenwisowania się?
Jest wybór. <laughs>
<laughs> Jest wybór.
Dziękujemy. Festiwal zaczyna się dwudziestego trzeciego sierpnia i trwa do końca tygodnia. W piątek jest dzień wolny, dzień otwarty, można sobie przyjechać tylko i aż na jeden dzień. I też zapraszamy do zakupu kalendarzy, które są w tym roku i w wersji polskiej, i angielskiej, z cytatami od Miki Kasztan.
Dzięki bardzo. Ja dziękuję Fundacji i Tobie za to, że konsekwentnie co roku organizujecie ten festiwal i wkładacie ten wysiłek organizacyjny.
I robimy to z lekkością i z wielką radością. Dziękuję bardzo.
Dzięki.